Hej, cześć wszystkim. Zapraszam na kolejną przygodę na nieznanych wodach. Pierwszy rozdział to jest Serce z Londynu. Zapraszam. O, widzę, że tutaj czarnobrody gania naszego Jacka. Wow. Kadyks. To w Hiszpanii. To w Hiszpanii na pewno. Haha, król. Uuu, co to jest? Kielich. Dobra. Jest mapa. Instrukcja. <laughs> To jest mapa na pewno do... Na pewno do tego. E, przepraszam. Wypadło mi z głowy. O, to jest... E, do źródła wiecznej młodości, patrzcie. <laughs> Jakieś dziury w głowie. O, jakiś przebieraniec. To już jesteśmy w Londynie. Jack Sparrow pojmany z panem Gipsem. Dobra. <laughs> Coś mi się chyba przywidziało, nie? A nie. Mapa na koniec świata. Nie no, pokazuje różne miejsca nieodkryte. <laughs> Przywleczeni przed sąd w Londynie. Haha, to nasz stary znajomy, kapitan Barbarossa. <laughs> O, ucieczka się szykuje. Dobra. Oczywiście, Jack ma plan. Dobra. Pomożemy mu w realizacji tego planu oczywiście. Co my tu mamy? No, chłopaku. Ja bez szabli jestem bardzo dobry. Dobra, tutaj musimy coś poskładać. O, jakiś posążek, jakaś zbroja. O, to nam tylko da trochę pieniędzy. Dobra. Użyjmy kompasu. O, poszukajmy sobie. O, patrzcie, ale trafiłem. Dobra, mamy szabelkę. Możemy się z nimi bić. Wow.
Aj! Kurde. No dawaj, potrzebna nam ta strzelba, bo widzę, że musimy zestrzelić te okna. Wow! Ale wykonaliśmy zwód, co? Pięknie. Dobra, idziemy po strzelbę. Jest! Ale utłukli nas, kurde. Pan Gibbs w ogóle nas nie broni. Zbierzmy sobie tą kasiorę. A zestrzelmy sobie te tarcze, czy one nam coś dadzą. A, straciłem naboje, kurde. Dobra, zestrzelmy jeszcze to. O, tutaj możemy coś zbudować. Dobra. Co to będzie? Z drugiej strony. O, hak! Z drugiej strony pewnie to samo. Dobra, to wskakujmy na górę. Haha. Ekstra. Dobra, zetnijmy sobie ten posążek. O, ale się przeturlało, co? <laughs> Dobra. Co my teraz musimy... Tu jest jakaś lina. Wow! No tak, pamiętam to z filmu. Na pewno będziemy w jakiś sposób mieli użyć tego żyrandola wielkiego. <clears throat> Skakujemy na dół. Weźmy sobie strzelbę, może nam się przyda. Iu. Dobra, chyba już wiem. Aj, za daleko. Trzeba ją trochę przesunąć. No i czekamy, czekamy. Jeszcze nie. Wyrzućmy tą strzelbę. Nie w tą stronę, kapitanie. Jeszcze trochę. Teraz będzie chyba dobrze. Dawaj. Jest. Wow! <laughs> Aj, kurde. Jeszcze raz. O! O! Dobra, jesteśmy w środku. Możemy przeskoczyć tam na balkon. Ach, udało mi się. Dobra. Mamy tutaj linę. Wow! Wyprzedził mnie, kurde, Anglik. To niedobre. Żołnierz jakiś angielski. O, bezczelny drań. Jeszcze raz w takim razie. No i hop. Dobra, tym razem bez potknięcia. Bach, ja. Udało nam się.
Dobra, schodzimy, zbiegamy. Uciekamy ogólnie. Czy tutaj możemy to rozbić? Nie, ale nie mam szabli. Dziwne, bo przecież zabrałem. Tutaj coś będzie w tych mebelkach. Zrobimy trochę bałaganu, co? Niech o nas pamiętają, kto tu był. Był tutaj Jack Sparrow, prawda? Swoim kamratem, panem Gibbsem, pierwszym oficerem z Czarnej Perły. Haha. Dobra. Co my tu mamy? Armata. Wow, patrzcie. Ha. Trójząb. To jest trójzbąd. Trój... Dobra. Tu jeszcze rozwalmy. Ale tu można tylko raz rzucić. O, mamy pod, podstawę do armaty. Uda się coś zbudować? Czy coś jeszcze trzeba rozbić? A, armatę trzeba wydostać. Yo! Haha, chyba czeka nas kolejne efektowne wyjście. Weźmy sobie e, tą pochodnię i strzelamy. Oj, nie trafiłem. A, prosto w głowę. Tam jeszcze jakieś mamy trzy cele. Brawo. A, tu kasiora. Super. Bierzmy sobie kasiorę. Tu mam jakieś skrzynie ze skarbami. Proste, że otworzymy, nie? Trzeba zbierać. W końcu jesteśmy piratami. Dobra. I co? Wyjazd z Londynu. <laughs> O, uratował nas pan Gibbs, co?
Aha.
Aha. No, czeka nas, widzę, wspinaczka. Jak w Assassin's Creed Syndicate też akcja dzieje się w Londynie. Tylko trochę w późniejszych czasach. Dobra, jak ty jesteś pierwszy, to ty idź pierwszy. Nie pogniewamy się. I proszę. O, super zjazd. Gołąbki. Tutaj no. Dobra. No nie zsuń się z tego.
Ekstra. Przechodzimy. O, mamy coś do naprawienia. Dawaj. A tutaj jest potrzebna szabelka. Uuu, wjazd, super. Ale jak ja wejdę? Czy coś... A, tutaj, dobra. U, u. Dobra. Uuu. Super. No, widzę, podniósł nam się most. Teraz trzeba się rozhuśtać w drugą stronę. I opa. Dobra, jesteśmy. Haha, jednym strzałem. Ten jeszcze w powietrzu dostał. Dobra, dobra nasza. Go. Nic mi nie zrobisz, przyjacielu. O, oni cały czas wbiegają. Bo trzeba iść. Wow, patrzcie. Kurde, wypadłem. Nie ma to jak kapitan, pewnie. No. Co jest? Już nie mogłem przejść. Dobra, jesteśmy dobra nasza. Widzę znowu jeszcze ten srebrny pieniążek. Musiałem, musiałem go. Dobra, skok na linę. Aj. Jeszcze raz. No co jest? A jest, udało się. O, wylądujemy na karocy, super. Mhm. Dobra, czyżby to był koniec? Nie, chyba trochę za krótko. Gonią nas, będzie pościg. Wow, patrzcie, kurde. Haha, ekstra. Normalnie. <laughs> Tego się nie spodziewałem. A, tu do nas strzelają, musimy przeskakiwać. Aj, doigrasz się za te strzały. Hahaha. Super sprawa, naprawdę. No, mamy cię. Dobra, gdzie teraz? Tu mamy klucz. O! Tu jakiś wóz z trumnami, kurde. Oj, przepraszam, mam nadzieję, że tam nikogo nie było. Wezmę sobie kapitana. On potrafi tylko machać tą szabelką. Hmm. Czy ja muszę to naprawdę niszczyć?
Dobra, chodźcie, idę do was. Idę po was. Nie ma to tam. Trzech na jednego, ale dam radę. Tak jest. Haha. O, strumień zbudujemy sobie. Tu jest niebieska moneta. A, mam cię. A, a, nie, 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 nie spadaj. Przechodzimy. Super. Chodź, panie Gipsie. I co teraz? A, tu mamy. O, nie, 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 nie. Pan Gips się zsunął. A, dobra nasza. Wow. Tutaj pan Gips jest potrzebny. Dobra, dobra nasza. Tu szabelka. Okej, to szabelkę mamy. No i co? Wow. Zostaliśmy sami? No co jest? Gdzie jest woźnica? Jedziemy na przypał? O, pokazało nam się, że możemy tutaj powozić. Pokażesz się jeszcze raz? Nie. Dobra, coś tu możemy zrobić z tym. O, patrzcie jak, <laughs> jak biegnie. A, mogłem wskoczyć. No pokaż się. Dobra, mamy. Wow! A, to jest, widzicie, to jest wóz z węglem. Dobra nasza. Tylko co my teraz musimy zrobić? O, mamy węgiel. Dobra, to węglem możemy... O, aj! Przyceluj. Dobra. Weź jeszcze jedną. No co jest? I... No, chwytaj. Dobra. Nie szabelką, tylko węglem chcę rzucić. Ale nie słucha się mnie. Nie to. Mam. No, weźmiesz ten węgielek, czy nie weźmiesz? Musisz go wziąć. Podnieś.
Coś nie może podnieść. Aj, poparzyłem cię przez to. Może pan Gibbs. Dobra, dobra nasza. Hahaha. Został jeden najmniejszy. O, udało nam się. Super. <laughs> Nie, to nie ja. Na pewno. O, jest nasz przebieraniec. Dobra nasza. <laughs> A tak. Dobra, jesteśmy w jakimś barze. W jakiejś tawernie. Mamy jakiegoś grajka. Szukamy. Jest przebieraniec. Chodź. Musimy z tobą zawalczyć.
No tak łatwo.
Ajej.
Jak
Kurde, ciężko. Ucieka przed nami. Zabarykadował się. <clears throat> Tu nas atakują, kurde. Ała. Musiał oboleć. Wejdźmy sobie jeszcze na górę, zobaczymy, co tam jest. Bo będziemy dalej ścigać. Tu mamy szabelkę. Dwie szabelki, ale on nie ma szabelki. Ten nasz przyjaciel. Dobra. Otwieraj. Tak jest, wjeżdżamy z kopyta. <laughs> Wow! Ale wygimnastykowany, proszę, ten przebieraniec. Tu mamy, dobra, jakoś. <laughs> Wali tą kurde gitarą. Dobra, otwieramy. Tam mamy wejście do windy, widzę. Dobra, lecimy. <laughs> Haha, jesteśmy. Nie ma tak łatwo.
Uuu. O, a jaki cwaniak na beczkę. A tu trzech na jednego. Niedobrze. A tutaj nie możemy strzelić w to. Nie mamy strzelby. Bierzmy sobie jeszcze tutaj kasę. Dobra, spadamy. A, tutaj latasz na tej beczce. Czekaj. Aj! Dobra, trzeba, wiecie co, chyba tutaj. Coś tutaj może. Rozpalmy ognisko. Ha! Udało się. Super. A, teraz cię mamy. Dopadliśmy cię. O, to dziewczyna. No tak, pamiętam ją z filmu. <laughs> O. <laughs> To była dziewczyna Jacka. O, miłość. <laughs> A, <laughs> pewnie coś nabroił. Na pewno coś nabroił. No i znowu zabrali mu mapę. No niedobrze. <laughs> Oddawaj. <laughs> Zjadł? Nie ma tak dobrze, co? Je, udało nam się. Serce Londynu ukończone. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Odkryliśmy Jacka. Ten człowiek z gitarą to był Jacka. Fajnie. No cóż, zapraszam was do następnego odcinka w takim razie. Hej, cześć! Grał dla was oczywiście Dino z synkiem.